Nasz nowy dom, po zwolnieniu Dowbor architekt ujawnia prawdę o programie. To tyle trwają remonty. Nasz nowy dom słynie z remontów wykonywanych w pięć dni. Jednak, czy naprawdę ekipa jest w stanie dokonać ich w tak krótkim czasie? Kropka. Maciej Pertkiewicz, czyli architekt z show, zdradza tajemnicę programu. Nasz nowy dom rusza z kolejnym sezonem. Nasz nowy dom już wkrótce powróci na ekrany Polsatu, choć w nieco zmienionym kształcie. Wszystko za sprawą zmiany obsadowej, która dokonała się dwa miesiące temu. Prowadząca program przez dziesięć lat Katarzyna Dowbor została zastąpiona w roli prowadzącej Elżbietą Romanowską. Choć wielu fanów już dziś otwarcie mówi, że w związku z decyzją stacji zamierza bojkotować program, nie brakuje również i takich, którzy nie kryją, że są bardzo podekscytowani kolejnymi odcinkami show na horyzoncie. Remont w pięć dni. Czy to w ogóle możliwe? Format opiera się na relacjach z remontów wykonywanych przez ekipę programu w domach rodzin znajdujących się w trudnej sytuacji finansowej lub losowej. Ekipa fachowców musi przeprowadzić gruntowne zmiany w przeciągu pięciu dni. Czy naprawdę jednak udaje się zrealizować ich pomysły w tak krótkim czasie? Z odpowiedzią spieszy architekt naszego nowego domu, Maciej Pertkiewicz, który dołączył do show po czwartym sezonie. W rozmowie z portalem haloursynów kropka p l wyjaśnił, jak w rzeczywistości wygląda harmonogram remontu. Maciej Pertkiewicz mówi, jak jest. My w programie nie tylko jesteśmy zobowiązani umowami, choć to też oczywiście, natomiast przede wszystkim jest tu rodzina, która wyjeżdża ze swojego domu znienacka do hotelu. I wiadomo, że my po prostu nie możemy tego przedłużać i ciągnąć w nieskończoność, bo jesteśmy zobowiązani też przed tą rodziną. Musimy to zrobić szybko, żeby oni mogli wrócić do normalnego życia, wyjaśnił Maciej Pertkiewicz. Jak przyznał, na początku swojej przygody z naszym nowym domem, był bardzo zaskoczony tym, że remonty przeprowadzane są w pięć dni. Po dołączeniu do ekipy show uświadomiono mu jednak, że naprawdę można wyrobić się z pracą w tak krótkim czasie.